Kolejny rodzinny samochód, kolejny van, a konkretnie kompaktowy minivan ze stajni Opla, pewnie znany Wam pod nazwą Zafira. Dziś prezentujemy trzecią generację tego modelu o nazwie Zafira Tourer i właśnie na test tego samochodu zapraszamy. Historia Opla Zafiry jest dość ciekawa, ponieważ pierwsza generacja tego modelu bazowała na drugiej generacji Opla Astry. Samochody były do siebie bardzo podobne, oczywiście Zafira była większa, można było przewieźć nią 7 osób, ale tak naprawdę samochody były nie tylko technicznie, ale również stylistycznie bliźniacze. I to samo można powiedzieć o Zafirze numer 2, bazującej na Oplu Astrze 3. Te samochody również były do siebie bardzo podobne, ale w 2012 roku Opel wprowadził małą rewolucję w historii tego modelu, wprowadzając właśnie ten samochód, Opla Zafirę Tourer. Dlaczego Tourer? Aby odróżnić ją od równolegle produkowanego i sprzedawanego Opla Zafiry numer 2. Co jest rewolucyjnego w tym modelu? Przede wszystkim stylistyka, która jest nie tylko zupełnie inna niż w modelu Astra, ale odróżnia Zafirę od wszystkich innych modeli Opla. Przedni pas niespotykany jest w żadnym innym samochodzie tej marki. Jedynie taki akcent jak ten, tak zwane banany, nie wiem dlaczego ktoś to nazwał, prędzej bym to nazwał bumerangiem, ponieważ połączenie reflektorów z tymi dolnymi światłami przy pomocy takiej czarnej wstawki tworzy takie charakterystyczne C w kształcie bumeranga. Znamy to z modelu Ampera, ale nie do końca jest to podobne. Można doszukać się podobieństwa w grillu, który troszkę przypomina ten z crossovera Mokka. Natomiast ogólnie Zafira jest zupełnie inna od Astry, jest dużo większa, czego nie można powiedzieć o poprzednikach, które miały dość podobne rozmiary. No i też fajną rzeczą jest czołowa szyba, która bardzo, bardzo daleko zachodzi w tył samochodu. Nasz testowy samochód został wyposażony w pakiet stylistyczny OPC Line, który poprawia wygląd tego samochodu, chociaż może poprawia to nie jest dobre określenie, raczej stwarza taką sportową atmosferę. Samochód wydaje się jeszcze bardziej dynamiczny, a to za sprawą dokładek w zderzakach, również obniżonych trochę progów i kilku czarnych dodatków, takie jak tutaj. Tutaj mamy czarne słupki, czarne, ciemne szyby, które świetnie kontrastują z białą karoserią.
Pakiet OPC Line to również kilka elementów z tyłu, między innymi spoiler dachowy, taka lotka na tylnej klapie, przyciemniane klosze tylnych świateł, które również fajnie kontrastują z białym lakierem. No i moim zdaniem najładniejszy element pakietu OPC Line, czyli dokładka tylnego zderzaka z takim tutaj przetłoczeniem, wytłoczeniem, coś na wzór samochodów wyścigowych, no i wszystko zwieńczone chromowaną dużą końcówką układu wydechowego. Co ciekawe, pakiet OPC Line nie jest jednolitą całością, więc każdy z tych elementów można sobie zamówić według własnych upodobań osobno. Na przykład jeżeli komuś podoba się tylko spoiler, zamawia tylko spoiler. Ja osobiście na pewno zamówiłbym tą dokładkę zderzaka. Oczywiście nie wygląd tego samochodu, a jego funkcjonalność ma największe znaczenie dla klientów, ponieważ mamy do czynienia z rodzinnym minivanem, którym podróżuje z założenia cała rodzina. Już pierwsza generacja Opla Zafiry zasłynęła rewolucyjnym systemem aranżacji wnętrza. System ten udoskonalano przez cały czas. Nie ma tu żadnej rewolucji, jest poprawna ewolucja i za chwilę pokażę Wam, na czym polega to, co jest najfajniejsze w tym samochodzie. Jeżeli ktoś ceni sobie schowki w samochodzie, to Zafira Tourer na pewno spełni jego oczekiwania, a to dlatego, że Opel chwali się tym, iż we wnętrzu tego samochodu ukrył aż 34 schowki. Ja oczywiście wszystkich Wam pewnie nie pokażę, bo nie jestem w stanie ich zapamiętać, ale pokażę Wam te, które są pod ręką kierowcy i pasażera siedzącego obok oraz te, które są prawdopodobnie najczęściej wykorzystywane przez pasażerów tylnej kanapy. I zaczynając od konsoli środkowej, od góry, mamy tutaj zamykany, niewielki, ale jednak praktyczny schowek, na przykład na okulary. Później tutaj mamy głęboką kieszeń, w którą można schować sobie telefon, portfel, czy chociażby rękawiczki, które teraz zdejmę. Jednak najciekawszym elementem takim, można powiedzieć, systemem schowków, bo trudno to nazwać pojedynczym elementem, jest tutaj ta konsola, ten tunel środkowy właściwie, który składa się z kilku schowków i zaczynając od góry, klasycznie jak w każdym samochodzie, otwierany podłokietnik, który można sobie regulować wzdłużnie w bardzo szerokim zakresie. Odsuwając go, ukazują się naszym oczom dwa wgłębienia na kubki, jeden nieco mniejszy, drugi większy. Jednak i to można odsunąć. I tu już mamy kolejną taką półeczkę, która z kolei jest jeszcze zamykana i tutaj mamy bardzo głęboki, duży schowek, w którym umieszczę swoją czapkę i wszystko zamknę. Również przed pasażerem nie brakuje schowków i są aż trzy, pod warunkiem, że tą oto półeczkę również można nazwać schowkiem. Jest klasyczny, zamykany, taka szufladka, niezbyt pojemna, a to dlatego, że Opel pomyślał nad jeszcze jednym, również zamykanym, który po części zmniejsza całą tą przestrzeń, która tutaj mogłaby być wygospodarowana. Z drugiej strony trzy schowki to zawsze więcej niż jeden. Poza tym pasażer może jeszcze schować chociażby gazetę, książkę czy mapę w takim oto zamykanym schowku pod fotelem. Jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą, o obsługę, ergonomię, o przyciski, ich ustawienie, oznaczenia, to wszystko znamy z innych modeli Opla. Każdy, kto posiada Astrę czy na przykład większą Insignię, na pewno poradzi sobie z obsługą elementów Zafiry Tourer. Natomiast nowi klienci Opla mogą czuć się początkowo zagubieni i przytłoczeni liczbą tych przycisków, ale prawda jest taka, że jeżeli jesteś posiadaczem tego samochodu, szybko nauczysz się obsługi i wtedy okazuje się, że taki panel jest bardzo praktyczny, do każdej funkcji służy właściwie jeden przycisk, wszystko wywołuje się bardzo szybko, włącza i wyłącza oddzielnymi przyciskami, nie trzeba grzebać w menu, nie trzeba szukać żadnych opcji. Zanim pokażę Wam tył samochodu, chciałbym Wam zaprezentować jeszcze jedną rzecz. Zaletą tego samochodu jest to, że kierowca ma doskonałe pole widzenia w obrębie mniej więcej 180 stopni, a to za sprawą bardzo cienkich słupków podwójnych z dużymi okienkami, które ułatwiają obserwację otoczenia, obserwację pieszych. Można zajrzeć w drogę poprzeczną, ale nawet nie to jest najfajniejsze. Najfajniejszy jest taki oto półotwierany dach, można powiedzieć przedłużany czy skracany dach, czy podsufitka właściwie. I to dlatego, właśnie z tego powodu szyba czołowa jest tak mocno przedłużona, tak daleko ciągnie się w tył samochodu. Do czego tu służy? Po pierwsze, zupełnie zmienia atmosferę w samochodzie, jest więcej światła. Po drugie, gdy podjeżdżamy blisko skrzyżowania, widzimy sygnalizację świetlną umieszczoną nad samochodem, nie trzeba tak zaglądać jak w każdym innym samochodzie. No i jest jeszcze jeden aspekt, do którego prawdopodobnie trzeba będzie się przyzwyczaić. Jadąc samochodem po mieście, wydaje nam się, że wszyscy nas widzą, że wszyscy nas obserwują, czujemy się częściowo nadzy, ale okazuje się to naprawdę fajnym rozwiązaniem.
Zafira Tourer nie byłaby pełnowartościowym minivanem, gdyby nie zapewniała dobrych warunków podróżowania dla przynajmniej 5 pasażerów. I tak jest w przypadku tego modelu. Zobaczcie, ile tutaj jest miejsca na nogi, na głowę jest sporo, chociaż trzeba przyznać, że osoby o wzroście 1,90 m no, mogą tutaj mieć jakiś mały problem. Natomiast ogólna przestrzeń zasługuje na naprawdę dużą pochwałę, ale na największą pochwałę zasługuje kanapa. Jest nie tylko wygodna, umieszczona na odpowiedniej wysokości, ale ma także bardzo długie siedziska, dobrze wyprofilowane oparcia o odpowiedniej wysokości. No i jeszcze coś takiego, coś czego nie spotkacie chyba w żadnym innym samochodzie. Oczywiście składanie środkowego fotela to żadna rewolucja, ale czegoś takiego prawdopodobnie nie widzieliście w żadnym innym minivanie. Pasażer może poczuć się tutaj niemalże jak w jakiejś klasie biznes z tak wielkim podłokietnikiem. Jest oczywiście tutaj jeszcze sporo schowków. Nie tak dużo jak w przedniej części kabiny samochodu, ale mamy tutaj taką oto szufladkę całkiem pojemną. Mamy tutaj mały zamykany schowek, z którego może korzystać również kierowca czy pasażer pierwszego rzędu. No i coś takiego. Właściwie nie wiem, do czego to służy. Jeżeli macie jakiś pomysł, do czego może to służyć, zapraszamy do komentowania pod naszym wideo. Każdy z trzech foteli drugiego rzędu jest wyposażony w pełną regulację zarówno kąta pochylenia oparcia, jak i regulację wzdłużną. Można każdy z foteli przesuwać, by na przykład wygospodarować nieco więcej miejsca w bagażniku albo więcej miejsca dla kolan pasażerów trzeciego rzędu, no bo przecież Opel Zafira Tourer jest wyposażona również w trzeci rząd. By dostać się do trzeciego rzędu siedzeń, wystarczy taki oto prosty ruch i mamy swobodny dostęp. Oczywiście ja tam nie będę wchodził, ponieważ jestem osobą dorosłą, a dorosłe osoby nie mieszczą się w trzecim rzędzie siedzeń w kompaktowych minivanach, ponieważ nie jest to pełnowymiarowy van. Zmieszczą się tam najwyżej dzieci. Jak widać, nie ma tutaj za wiele miejsca, ale za to mamy kolejne schowki, by dopełnić tą liczbę 34. Mamy tutaj taki pośrodku z dwoma miejscami na kubki i po bokach takie oto skrytki, na przykład na jakieś zabawki. Jeżeli ktoś nie ma dzieci, nie ma tak dużej liczby dzieci, może z tych foteli zrezygnować. W podstawowej wersji wyposażenia Enjoy wymagają one dopłaty 2500 zł, więc nie trzeba za nie dopłacać. Natomiast w bogatszej wersji wyposażenia Cosmo są gratis, ale jeżeli chcecie, możecie poprosić dealera o ich wymontowanie i wtedy odzyskacie 2500 zł. W takiej siedmioosobowej konfiguracji bagażnik oczywiście nie imponuje przestronnością, ale i tak nie jest wcale taki mały. Zmieszczą się tu dwie mniejsze torby sportowe albo jedna duża, a poza tym pod podłogą znajduje się jeszcze taki dosyć, może nieduży, ale za to głęboki schowek, w którym teraz umieszczone są tutaj różnego rodzaju siatki i inne funkcjonalne elementy służące do mocowania bagażu. Aby uzyskać pełnowartościowy bagażnik o pojemności 650 litrów, wystarczy oczywiście prostym ruchem złożyć fotele trzeciego rzędu I bagażnik ten jeszcze bardziej można powiększyć, jeżeli przesuniemy wszystkie trzy fotele drugiego rzędu do przodu, a aby uzyskać pojemność 1860 litrów, wystarczy na płasko złożyć również drugi rząd siedzeń. Choć Opel Zafira Tourer to samochód bazujący na Oplu Astrze, w gruncie rzeczy jeździ się nim zupełnie inaczej. Ma dłuższy rozstaw osi i ogólnie jest dużo większy. Siedzi się w nim zupełnie inaczej, więc nie jest to jazda dokładnie taka sama jak samochodem kompaktowym. Przede wszystkim komfort jazdy tutaj odgrywa dużą rolę. Ten samochód musi zapewniać duży komfort jazdy, ponieważ służy do m.in. długich wyjazdów. Zawieszenie ze strony jest miękko, kierowca siedzi wysoko na bardzo wygodnych fotelach. Fotele to jedna z największych zalet tego naszego testowanego samochodu, ponieważ są nie tylko elektrycznie regulowane, są nie tylko podgrzewane, ale również mają wysuwane siedziska, które doskonale podpierają uda. Ogólnie fotel podpiera ciało bardzo dobrze i nie mówię tutaj o podparciu bocznym, o zakrętach, tylko o takim podparciu całego ciała, gdzie podczas długich tras, pokonywania setek kilometrów, kierowca w ogóle nie musi się męczyć ani specjalnie odpoczywać. Jazdę ułatwiają również systemy wsparcia kierowcy. Największą zaletą naszego testowanego modelu jest oczywiście pakiet asystentów jazdy, takich jak aktywny tempomat, jak obserwacja martwych pól w lusterkach, czy chociażby asystent pasa ruchu ostrzegający o niezamierzonej zmianie pasa ruchu. To wszystko sprawia, że kierowca czuje się bezpiecznie, może być zrelaksowany podczas długiej podróży. Swoją drogą komfort jazdy, taki ogólnie pojęty komfort jazdy tym samochodem to jego największa zaleta. Na ogólną przyjemność z jazdy tym samochodem wpływa również adaptacyjne zawieszenie, które umożliwia zmianę charakterystyki pracy układu jezdnego przy pomocy dwóch przycisków umieszczonych na konsoli środkowej. Pierwszy od strony kierowcy to przycisk Sport. Sprawia, że zawieszenie staje się sztywniejsze, reakcje silnika takie bardziej dynamiczne, można powiedzieć bystre. To samo jeśli chodzi o skrzynię biegów. No i wyostrzają się również reakcje układu kierowniczego, staje się on taki sztywniejszy, można powiedzieć pracujący z nieco większym oporem. No i taką ostatnią rzeczą, która może niekoniecznie pasuje do minivana, ale może się komuś podobać, to to, że po naciśnięciu przycisku Sport podświetla wszystkie zegary takim intensywnym czerwonym kolorem. Drugi przycisk z napisem Tour, oddalony nieco bardziej od kierowcy. Moim zdaniem warto byłoby to zamienić, wolałbym tryb Tour bliżej. Służy do tego, aby zmiękczyć zawieszenie, aby zwiększyć siłę wspomagania, aby uspokoić cały układ napędowy. Po naciśnięciu tego przycisku samochód staje się jeszcze bardziej miękki niż w trybie automatycznym, który sam dobiera twardość zawieszenia i zawsze jest aktywny po uruchomieniu samochodu. W trybie Tour auto płynie, można powiedzieć, po nawet nie nierównościach, nawet po zwykłej drodze. Jak wcisnę guzik Tour, okazuje się, że samochód bardzo wolno reaguje na każdą zmianę powierzchni. I to wszystko wpływa na to, że nawet na 18-calowych obręczach kół, nawet przy niskoprofilowym ogumieniu Opel Zafira Tourer jest samochodem niezwykle komfortowym. Klienci mają do wyboru bardzo dużo silników. Wszystkie właściwie są odpowiednie do tego samochodu, ponieważ wszystkie mają turbo doładowanie, a przecież Opel Zafira Tourer to samochód ciężki. Jeśli chodzi o jednostki napędowe zasilane benzyną, zaczynamy tutaj od 120 koni mechanicznych, a kończymy aż na 200 koniach mechanicznych w silniku 1,6 litra turbo. Swoją drogą warto przypomnieć, że poprzednie generacje Zafir w wersji OPC, takiej stricte sportowej, można powiedzieć, że niemalże torowej, również zapewniały moc około 200 koni mechanicznych. Dzisiaj taka moc nie robi dużego wrażenia i nie można by było powiedzieć, że Opel Zafira z 200-konnym silnikiem jest sportowy, po prostu jest mocny i to wszystko. Myślę, że była to dobra decyzja Opla, żeby wycofać Zafirę OPC, ponieważ w zasadzie chyba nie ma konieczności robienia minivanów przeznaczonych do sportowej jazdy. Natomiast jeśli chodzi o silniki wysokoprężne, to tu również startujemy od 120 koni mechanicznych, a kończymy na 170 koniach w nowym dwulitrowym dieslu CDTi, który jest najnowszym silnikiem w gamie Opla, najnowszym silnikiem diesla, spełniającym normę Euro 6. 170 koni mechanicznych i 400 Nm maksymalnego momentu obrotowego zapewnia bardzo dobre osiągi. Producent deklaruje tutaj maksymalną prędkość powyżej 200 km na godzinę, natomiast jeśli chodzi o przyspieszenie do setki, to można to zrobić w mniej niż 10 sekund, co oczywiście przekłada się na bardzo dobrą dynamikę jazdy, a poza tym producent obiecuje średnie zużycie paliwa na poziomie 6 litrów na 100 km. W rzeczywistości ten wynik można osiągnąć w trasie na drogach krajowych, na autostradzie jest to już zużycie w okolicach 8 litrów na 100 km, no i mniej więcej takie same będzie również w mieście.
Nasz samochód testowy jest wyposażony również w automatyczną skrzynię biegów, którą można zamówić do niektórych wersji silnikowych, między innymi najmocniejszego diesla. Moim zdaniem jest to lepsze rozwiązanie niż skrzynia manualna, ponieważ te duże diesle z dużym momentem obrotowym świetnie czują się współpracując z automatycznymi skrzyniami, zwłaszcza takimi jak tutaj w Oplu, takimi klasycznymi z konwerterem momentu, a nie dwusprzęgłowymi, które nie do końca mi się podobają, jeśli chodzi o komfort. One są świetne w samochodach o wysokich osiągach, w samochodach sportowych, natomiast w takich tourerach, takich samochodach na trasę, takich autach komfortowych zdecydowanie lepiej spisują się te starsze konstrukcje, aczkolwiek tutaj nie brakuje manualnego trybu zmiany biegów, no i 6 przełożeń. Nie jest to jakaś 4- czy 5-biegowa skrzynia, tylko nowoczesna 6-biegowa, która zmienia biegi bardzo płynnie, ale przede wszystkim jej największą zaletą jest to, że nie reaguje tak bardzo szybko na dodanie gazu, tylko tak łagodnie, spokojnie, więc ta przyjemność jazdy jest naprawdę na wysokim poziomie. Podstawowa cena tego modelu to 81 250 zł za wersję benzynową. Silniki diesla zaczynają się od kwoty 92 050 zł. Mowa tu o wersji 1,6 litra, 120 koni mechanicznych. Natomiast jeżeli jesteście zainteresowani dwulitrowym dieslem, to już tutaj mowa o kwocie 102 150 zł. Jeżeli podoba Wam się ten samochód, chcielibyście spróbować się nim przejechać, umówić się na jazdę próbną, zobaczyć jego wnętrze, zapraszamy do salonów Opla Westmotor grupy PGD. No i oczywiście zapraszamy na nasz kolejny wideotest.